Grzegorz Gabor, witam. To jest program Sport bliżej Nas. Razem z nami w studiu były żużlowiec Śląska Świętochłowice, obecnie trener speedrowerzystów Śląska Krzysztof Bas. Witam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteś, więc będziemy rozmawiać o speedrowerze, ale nie tylko, bo zostaniesz też przepytany odnośnie żużla, o którym ostatnio głośno, ale zaczniemy od speedrowera, bo to przynajmniej na tą chwilę tobie bliższe sercu. W kilku zdaniach jakbyś podsumował miniony sezon?
No przede wszystkim chcę podziękować wszystkim, którzy byli z nami w tym sezonie, czyli Urzędowi Miasta, sponsorom, wszystkim, którzy pomagali, by po prostu ten sezon się odbył w takiej czy innej formie. No a czy jestem zadowolony, czy nie jestem zadowolony z tego sezonu, może troszeczkę do powiedzenia będą mieli kibice. No, nikt nie cieszy się z czwartego miejsca.
No właśnie, pozostał niedosyt?
No pozostał niedosyt. No, mieliśmy sukcesy indywidualne, ale te czwarte miejsce w lidze to troszeczkę boli.
No właśnie, tym bardziej, że w pewnym momencie sezonu była nawet szansa na srebrny medal.
No myślę, że tak, ale to jest dyscyplina, w której jeszcze jest dużo, dużo, dużo do zrobienia. Ja prywatnie po prostu mam obiekcje jeszcze w dziedzinie tego sportu, do samego sędziowania. Także jeszcze ten sport musi się wiele rzeczy nauczyć.
No myślę, że nie tylko ty masz uwagi co do poziomu sędziowania, bo kto trochę na speedrowerze się zna, kibice i sami zawodnicy, to mogą śmiało stwierdzić, że od sędziów można by było wymagać więcej. Ale my tego w tym miejscu niestety nie zmienimy, choć warto o tym mówić. Liga Regionalna Srebro to trochę na osłodę tej Ligi Ogólnopolskiej?
No też mogło być pierwsze miejsce. No. Tak do końca sportowiec powinien być zadowolony tylko z pierwszego miejsca i to jest ciągła, ciągła zwyżka, zwyżka i zwyżka. No jest dobrze, no drugie miejsce, ale ja bym był...
No ale być może gdyby było pierwsze, to nie byłoby jakichś celów na najbliższe miesiące, sezony, a tak ciągle jest.
No jest. No mieliśmy bardzo dużo indywidualnych sukcesów, z tego by można się pocieszyć. No nie można wszystkiego osiągnąć w sporcie, no ale trzeba dążyć do najwyższej półki.
Właśnie poruszyłeś sukcesy indywidualne, 24 medale drużynowo i indywidualnie. I na tym rynku ogólnopolskim, na tym rynku lokalnym dużo to, czy mało, jak to oceniasz?
No może specjalnie zacząłem tak troszeczkę od krytyki, można powiedzieć, lekkiego niedosytu. No i chcę skończyć na tych sukcesach, nie po prostu jako trener, żeby się bronić, ale po prostu ci, którzy osiągnęli te sukcesy w tych indywidualnych imprezach, zasługują na najwyższe uznanie, czy Żaneta, czy Bas, Dawid, no i grono innych, którzy osiągli te medale, no to jest to, co jest najpiękniejsze w sporcie.
No to ja sobie przygotowałem tutaj taką małą ściągę, bo sporo tego było. Zresztą, tak jak powiedziałeś, wszystkich nie wymienimy. Ale powiedzmy tylko, że brązowy medal Mistrzostw Polski Młodzików w Zielonej Górze, srebrny medal Mistrzostw Polski Par Klubowych Młodzieżowców w Żołędowie, Piotr Kołodziejczyk, bo o nim nie wspominałeś, to też taki wschodzący, dobrze rokujący zawodnik, srebrny medal indywidualnych Mistrzostw Polski Młodzików, Dawid Bas, indywidualny mistrz Polski juniorów, zespół w Lesznie, mowa tutaj o juniorach, wywalczył srebro. Największym sukcesem bez wątpienia były te Mistrzostwa Europy. Czyli ten sezon nie był taki wcale zły, mimo tego czwartego miejsca.
No tak jakby był przedzielony na pół. Sukcesy były przekrojone właśnie tym niestety czwartym miejscem. Może to podkreślam, no, może to będzie motywacja do moich zawodników, może kibice zrozumią, o co nam chodzi, że my nie składamy po prostu broni. A co do tych mistrzostw Europy, no, na pewno to jest sukces, bo to była czołówka. No i na pewno Śląsk Świętochłowice pokazał się z jak najlepszej strony.
No właśnie taką, oprócz Kamila Bielicy, to Dawid Bas był rzeczywiście takim asem atutowym Śląska i to jemu indywidualnie, bo Kamil nie miał tyle szczęścia, ale jemu indywidualnie udało się wywalczyć sporo w tym sezonie. Czwarty był w indywidualnych Mistrzostwach Europy Juniorów, no to naprawdę bardzo blisko podium. No a w drużynie razem z kolegami wywalczył złoty medal. Jak byś ocenił jego postawę?
No jego postawa, no jak kibice zauważyli, jego tendencja jest zwyżkowa, no, idzie ciągle w górę, no, byleby nam się to nie zatrzymało, to jest młody zawodnik, nad którym trzeba ciągle pracować. No. Jak pewnie wiecie, jest zainteresowany, brytyjskie kluby są zainteresowane nim, no może nawiążemy współpracę <clears throat> w przyszłym sezonie, że może będzie chłopak jeździł w brytyjskiej lidze, a co jeszcze się wiąże z tym, że akurat Mistrzostwa Świata będą odbywać się w Anglii, także wszystko by było na dobrej drodze.
To by była taka korzyść i dla samego zawodnika, i dla samego klubu, myślę. Wspominaliśmy tutaj o Kamilu. Czym starszy, tym lepszy, można chyba powiedzieć w tym wypadku.
To jest zawodnik wzorowy, który bardzo, bardzo pracuje nad sobą i dąży do sukcesu, no ale nie zawsze to tak wychodzi, jakby człowiek chciał. No. Będziemy wszystko robić, żeby po prostu jego praca była nagrodzona, czyli tymi najwyższymi stopniami na pudle.
A jak byś ocenił pozostałych zawodników Śląska?
No jeszcze bym podkreślił tutaj Żanetkę, nie? Bo taka indywidualność w drużynie.
Ja myślę, że ją tutaj zostawimy sobie na deser, natomiast mnie chodzi przede wszystkim tutaj o chłopaków, o pierwszą drużynę, chociaż Żaneta też miała okazję w lidze startować regionalnej.
W drużynie, no albo regionalnej, tak. No, jakbym ocenił chłopaków, no drużyna to jest monolit, także jestem prawie, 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 że z wszystkich zadowolony, w sensie, że współpracują ze sobą, w takim sensie, że to jest drużyna, która po prostu ma jaką przyszłość. No, myślę, że będziemy się starać po prostu w przyszłym roku udowodnić, że to, co się tam stało w tej drużynie, Naprawimy to. Po kolei bym powiedział, no, z tych przyjezdnych naszych Rafał Pigoń, który spełnił wszelkie moje oczekiwania. No, chłopcy pracują, to jest amatorski typowo sport. Marek Pronobis czy Marcin Erbisz muszą bardzo wiele wysiłku włożyć, żeby zdążyć na trening, żeby być na tym treningu, żeby z urlopami po prostu dopasować się do zawodów. Kamil Bielaczek czy Tomek Krzykowski, no, naprawdę nie można tak wymagać od nich jak od pełnych zawodowców. Jest to uzależnienie czasem pracy i obowiązków rodzinnych.
Ale pewnym pocieszeniem jest też to, co tutaj już wspomniałeś, że Śląsk zawsze dysponował dobrymi juniorami, młodzieżowcami i nie inaczej było też w tym sezonie, co dobrze rokuje na te przyszłe lata chyba.
No, stawiamy na młodzież, bardzo dużo chłopaków jest w tej niższej kategorii wiekowej. Garną się do treningu, co w Świętochłowicach jest chyba bardzo ważnym atutem. Są na swoim miejscu, po prostu nie robią nic głupiego, interesują się sportem i my właśnie taki narybek mamy i to nie możemy tego tak zostawić. Dopóki jest takie wielkie zainteresowanie tym sportem, dopóki ci chłopacy chcą, musimy pielęgnować ten sport.
A dobrym przykładem jest tutaj Wiraż Ostrów Wielkopolski, świeżo upieczony drużynowy mistrz Polski. Swoimi zawodnikami ci chłopcy w zasadzie zrobili ten tytuł i to też jest jak gdyby potwierdzenie tego, że ta droga obrana przez Śląsk, przez trenera Śląska, czyli przez ciebie, jest jak najbardziej właściwa.
No myślę, że tak. No, Ostrów jest takim dobrym, typowym przykładem. No, możemy się tylko od nich uczyć. Jadą swoim składem. No, można upiększać skład dodatkowymi zawodnikami. My tak robimy. Mamy takie rodzynki, mieliśmy Harrisa. Także to jest takie dodanie czegoś do tego sportu. Ale podstawą powinni być wychowankowie.
No to teraz porozmawiajmy chwilę o Żanecie. Rzeczywiście zapracowała sobie dziewczyna na ten tytuł mistrzyni Europy.
No dokładnie, no już sama praca na treningach, tyle chłopaków, <laughs> ona sama męczy się dziewczyna, stara się im dorównać, ale to też myślę, że wpłynęło na sukces jej, bo pracowała, tak jak powiem, w twardziejszym gronie. Dziewczyny trenują może między dziewczynami, a ona idzie po prostu w tej półce <laughs> z samymi mężczyznami i to też wpływa na jej poziom jazdy.
No tak, ale ona tam chyba gdzieś ma geny męskie, bo jak jej się przyglądać z boku, to rzeczywiście niektórzy z tej męskiej części zespołu wysiadają, a ona rzeczywiście pokazuje, że warto, że trzeba być zmotywowanym i dążyć do celu.
Jest twardziejsza.
I też można ją tutaj stawiać jak kilku chłopaków ze Śląska jako przykład chyba.
Dokładnie, jako wzór sportowca. Dziewczyna nie tylko para się jednym sportem, po prostu uprawia wszystko, co się da, tylko potrafi na różnych płaszczyznach udzielać się sportowo. No i to po prostu przynosi fantastyczny efekt.
Dobrze, 70 odjechanych imprez w tym sezonie przez zawodników Śląska, to sporo.
Bardzo dużo, no. Bardzo dużo, no i dlatego jeszcze raz podkreślam, dziękujemy tym, którzy są z nami. Także tu na tej bluzie, czy jak podkreślałem, Urząd Miasta, to dla nas bardzo ważne sprawy, bo to się odbija na to, że możemy być na tych 70 imprezach, że możemy startować, że istniejemy na tym rynku.
Speedrower 17 lat w Świętochłowicach już działa. Nie jesteś trochę zmęczony czasami?
Nie, praca <clears throat> z młodzieżą, tak jak nasz wielki papież powiedział, żeby jak się z nimi obcuje, po prostu to człowiek się czuje młodszy, a co w moim wypadku to już trzeba brać pod uwagę.
Czujesz się młodszy?
No przy nich tak. <laughs> Po prostu przy nich człowiek, no powiem prosto, dobrze się czuje. Jeszcze jak jest jakaś tam zgrana paka, że tak powiem, drużyna, po której można się spodziewać czegoś, czyli wyniku, z którą można coś wypracować, no to jest fajnie.
Zaglądając na trening, nie wiem, czy się zgodzisz, to czasami ty jako ten starszy, który masz się czuć młodszy, zawstydzasz tych młodszych, ponieważ oni czasami nie potrafią wykorzystać swojego potencjału i są dużo słabsi od ciebie, a powinno być na odwrót. No, kondycja kogoś starszego teoretycznie jest słabsza niż takich młodych chłopaków, a to tak nie jest.
No ja myślę, ale to też na to ma wielki wpływ czas. Ja trenuję już od bardzo długiego czasu, także wiesz dobrze, byłem już zawodowym sportowcem. Później się to przerzuciło na taką moją amatorkę i jest ciągły przebieg tego treningu, także, a systematyczność treningu jest najważniejsza.
No właśnie, a płynnie przeszliśmy do kolejnego tematu, bo chcieliśmy trochę o żużlu porozmawiać, na wstępie o tym wspominałem, więc teraz porozmawiamy trochę o czarnym sporcie. Ziściło się, czy ziszcza się twoje marzenie o tym, żeby zostać instruktorem sportu żużlowego, bo od stycznia będziesz uczestniczył w kursie i to jak gdyby kolejny krok w tym kierunku, żeby tutaj zacząć jeździć znowu w lewo w takim czy innym wymiarze, bo pomysły na to są różne. O tym może nie będziemy rozmawiać, ale ten kurs jak gdyby jest kolejnym krokiem w tym kierunku, żeby coś działać w tym czarnym sporcie.
No tak, <clears throat> robiłem wszystko, by w końcu doprowadzić do tego kursu. Jak wiecie, nawet musiałem pójść do szkoły w tym wieku. No ale doszło już do tego momentu finalnego, także w styczniu jadę na ten kurs. Ale to dzięki temu właśnie, że tutaj ten żużel powoli, powoli, powoli się zaczyna odradzać. No, czy to się uda, no, czy nie, no tego nie wiemy, ale wszystko robimy, żeby tak było.
A jak ty sobie to wyobrażasz, jeżeli mówimy o żużlu w Świętochłowicach?
No, moim marzeniem od początku było stworzenie mini żużla, no ale złożyłem projekt, były pomysły, Już było dosyć daleko sprawa posunięta, no ale nie wyszło, no to przesunęliśmy się krok dalej. Po prostu postawimy na szkółkę żużlową normalną. No i wyobrażałem sobie to, że zawsze trzeba postawić na młodzież. Młodzież, która ma być jednym z głównych atutów nowego klubu, gdyby miał powstać. Szkolenie młodzieży, budowa nowego przedsiębiorstwa od samych podstaw jako klub, bo kluby to teraz to są przedsiębiorstwa. I wolnym kroczkiem, jeszcze mamy tutaj ten nasz piękny stadion, trzeba go po prostu odremontować i to wszystko wymaga czasu. No i jestem zwolennikiem wolnej budowy nowego Śląska Świętochłowice.
Czy to oznacza twój rozbart ze speedrowerem?
Absolutnie nie, jest człowiek elastyczny. Także no, jest jeszcze jedna wersja, po prostu mnie zwolnią z tego klubu. <laughs> Nie, no to jest jeszcze długofalowo z tym żużlem. My nie kładziemy na rozwój młodzieży, to jest 3, 4, 5 lat. Ustawienie nowego klubu, wyremontowanie stadionu, to wszystko wymaga czasu. Także speedrower jeszcze długo, długo, długo.
Nie, jest to realne w takiej formie, jak wy sobie to wyobrażacie?
No, jak człowiek do czegoś podchodzi z jakimiś planami, to przede wszystkim powinien w to wierzyć. Jeśli w to nie wierzy, niech się nie bierze za to. A czy nam pomogą warunki zewnętrzne? No przede wszystkim władze miasta, sponsorzy, układ, jaki będzie zbudowany i otoczka koło żużla, no to już nie zależy tylko od nas, od naszych chęci. My możemy działać, my możemy propagować, możemy wchodzić w różne instytucje o pomoc, ale efekt finalny będzie należał do całego miasta.
W tym mijającym roku, powoli już się kończącym, głośno było na torze żużlowym. Były kłady, były motocykle, nawet miałeś okazję pokręcić trochę kółek. Jak to oceniasz, co się wydarzyło w tych mijających miesiącach?
No myślę, że właśnie takim motorem napędowym jest ten speedrower, te towarzystwo żużlowe, ta atmosfera żużlowa, pan Paweł Waloszek, pan Brabański, pan Zarzycki, którzy chodzą na speedrower, te rozmowy o tym żużlu, to wszystko gdzieś tutaj siedzi głęboko i ten speedrower pomógł doprowadzić do kładów, które pomogły wejść na stadion. Jak wiecie, najpierw impreza była z boku przy speedrowerze. No tak jakby rzędowo to szło w dobrą stronę. No, także te imprezy, które podkreśliły te czyszczenie tego stadionu z kibicami, no, bardzo fajna inicjatywa tych chłopaków. Ta współpraca teraz między nami, która się nawiązuje między kibicami i tą nowym, starym klubem odmłodzonym. Także wszystko idzie w dobrą stronę, tak bym to określił.
A twoja żona chyba nie jest z tego powodu zadowolona.
Trafiłeś. <laughs> No jest to na pewno kosztem czasu rodzinnego, no ale ja myślę, że
A już to, że wsiadłeś na motocykl, to już chyba w ogóle.
ach, to już, no były kłopoty, były <laughs> w domu, no nie podoba się to żonie, no kiedyś powiedziała, że już 22 lata starczy tego patrzenia <laughs> na te dwa kółka, no ale tak powoli, około 2 tygodni mi zajęło, że Dostałem zielone światło.
Ale ty powoli, powoli ją przygotowywałeś, bo ty kupiłeś motocykl taki do jazdy na drodze, więc jak gdyby ten całkowity rozbart z tymi dwoma kółkami nie nastąpił.
No nie można się z tym tak rozstać. Może 3-4 lata po rozstaniu z torem żużlowym to tak gdzieś tam się rodziło, że 4 kółka to jednak nie jest dla mnie. Lubię samochody, ale prawdziwe moje oddychanie tlenowe <laughs> jest na dwóch kółkach, także
No i niech tak pozostanie, nie tylko twoje prawdziwe oddychanie. Przyniosłeś ze sobą kalendarz, można powiedzieć jeszcze ciepły, on drukowany niedawno temu. A pierwszy raz udało się w takiej formie, że tak powiem, uwiecznić zawodników na kalendarzu na przyszły rok. Tutaj centralnym punktem jest drużyna, ale też ważnym elementem Żaneta, o której tutaj dzisiaj mówiliśmy. Tak sobie to wyobrażasz jak na tym kalendarzu?
oby jak najczęściej, <laughs> żeby nasze złotko było na swoim miejscu. <laughs>
Właśnie. I w związku z tym, że przyniosłeś te kalendarze, mamy dla Państwa taki malutki, nawet nie konkurs, ale wystarczy do nas zadzwonić po zakończeniu naszego programu. Dla pierwszych osób, które do nas się dodzwonią pod numer 32 245 11 11, taki kalendarz do wygrania. Wystarczy tylko wykręcić numer, zadzwonić do nas, do Śląskiej Telewizji Miejskiej i stać się posiadaczem takiego kalendarza. Myślę, że to coś ciekawego. Ktoś, kto lubi speedrower, być może żużel, to zaopatrzyć się w coś takiego, żeby przypominało przez całą zimę, a później również w okresie wiosenno-letnim o tym, że speedrower jest w Świętochłowicach i być może warto wybrać się na zawody ligowe właśnie z udziałem Śląska Świętochłowice, a być może również na stadion żużlowy Śląska Świętochłowice w tym najbliższym czasie, bo być może coś będzie się działo, o tym się przekonamy. Krzysztof, na zakończenie zawsze pytam moich gości, jakie plany, marzenia na te najbliższe tygodnie, miesiące.
No teraz jest okres taki zimowy, no po prostu dźwigamy kondycję, pracujemy nad wytrzymałością. No chciałbym, żeby ta praca, ten zimowy sezon po prostu był wynagrodzony. Może nie drugi, bo tarliśmy się o trzecie, nie wiem. Chodzi mi o pierwsze miejsce w lidze.
No i niech tak będzie. Zawsze trzeba mierzyć te wyższe cele, to powiedzmy, że mierzymy w te pierwsze, a być może <laughs> uda się ustrzelić jakieś niższe, z czego też będziemy zadowoleni.
No i Mistrzostwa Świata oczywiście, Mistrzostwa Świata.
Przypominam Państwu nasz numer telefonu 32 kierunkowy, oczywiście 245 11 11. Dzwoniąc można stać się posiadaczem takiego kalendarza. A dzisiaj w naszym studiu gościem był były żużlowiec Śląska Świętochłowice, już w niedługim czasie instruktor sportu żużlowego, obecnie trener sekcji speedrowera Śląska Świętochłowice Krzysztof Bas. Dziękuję za Twoją wizytę, a Państwu dziękuję za uwagę.
Dziękuję.
Do zobaczenia, do widzenia.